Rząd Donalda Tuska nadal będzie sprawować władzę. Stało się to głównie dzięki głosom posłów Polskiego Stronnictwa Ludowego formacji Władysława Kosiniaka-Kamysza. To właśnie posłowie P S L u podnieśli rękę za. Wszyscy, nikt się nie wstrzymał od głosu, mimo wcześniejszych wypowiedzi medialnych, że Donald Tusk powinien ustąpić, że premierem powinien zostać ktoś inny. Ci, którzy zajmują się polityką, dostrzegli, że tu chodzi o targ, że tak naprawdę wcale nie chodzi o zastraszenie czy też próbę zmiany premiera, ale chodzi o nacisk na Donalda Tuska, żeby P S L-owi dał więcej. Bo wiadomo, że P S L należy do tych partii, która świetnie umie sobie radzić, jeżeli chodzi o przedsiębiorczość. Przedsiębiorczość wśród swoich działaczy i także posłów. No i okazało się, że wiceprezesem wielkiego giganta miedziowego w Polsce, czyli K G H M-u, została córka jednego z najbliższych współpracowników Władysława Kosiniaka-Kamysza, Anna Sobieraj-Kozakiewicz. Pani Anna wcześniej nie kierowała żadnym dużym koncernem, ma wykształcenie prawnicze, jest radcą prawnym i nigdy nie zajmowała się sprawami międzynarodowymi na taką skalę jak w K G H M-ie. To nie przeszkodzi-, nie przeszkodziło w tym, żeby jednak otrzymała funkcję tak ważną jak funkcję wiceprezesa. Wystarczy spojrzeć na mapę Polski, by się przekonać, że tłuste koty z P S L u wiedzą, jak czerpać profity z tego, że się jest w koalicji, tak trudnej koalicji. Bo to wszelkich, wszelkiego rodzaju spółki, spółeczki, agendy rządowe, wszystkie te agendy zostały opanowane przez Polskie Stronnictwo Ludowe. Polskie Stronnictwo Ludowe, które umościło się na posadach, a przez całe lata wypominało innym, że zawłaszcza państwo. Proszę Państwa, nikt tak nie zawłaszczył państwa, nikt tak nie zawłaszczył spółek jak działacze ludowi. Ludowcy są przeszkoleni, można powiedzieć kolokwialnie, w tym, jak skoczyć na państwo. Byliśmy tego świadkami zaraz po zawiązaniu się koalicji trzynastego grudnia i widać to teraz, kiedy Donald Tusk chciał zyskać wotum zaufania, to wtedy ludowcy ruszyli do ataku. Śmieszny był Marek Sawicki, mówiąc, że powinien odejść premier, bo okazało się, że co innego mówi, a co innego robi, czyli zagłosował za rządem Donalda Tuska. Można powiedzieć, upadek rządu koalicji trzynastego grudnia jest dla P S L u tragedią, byłby tragedią, bo by stracili wszystkie apanaże, wszystkie lukratywne stanowiska, w których w tej chwili zajmują. Warto, proszę Państwa, obserwować, co się dzieje, śledzić ruchy P S L u, bo to pokaże, jak Wygląda skok na kasę państwa. To już pokazało. Ale jeszcze myślę, że sporo przed nami. I myślę, że również o tym, że przekonacie się Państwo zupełnie niebawem, jak przetrwała koalicja trzynastego grudnia, jaką cenę zapłacili konstruktorzy koalicji trzynastego grudnia, by się utrzymać przy władzy.